Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara, zresztą jak to woli. I przygotowałam rozkład kart na czerwiec 2020 rok dla zodiakalnych bliźniąt. Już wcześniej potasowałam karty. Przygotowałam rozkład 1, 2, 3, 4 i mam nadzieję, że mi inne znaki zodiaku wybaczą, po prostu coś mi mówiło, żeby wyciągnąć 4 karty. A jak niektórzy wiedzą, to wróżę intuicyjnie, więc intuicja mi mówiła, żeby tutaj wyciągnąć 4 grupy. Inne znaki zodiaku póki co mają 3 grupy. Natomiast teraz już zacznę czytać rozkład ogólny, a na końcu przeczytam rozkład 1, 2, 3, 4, gdzie proszę Was, abyście tylko jedną cyferkę wybrali. Jeśli chodzi o czerwiec i zodiakalne bliźnięta, tutaj może się pojawić platoniczna miłość, taka troszkę niespełniona. Może być tak, że będzie konkurencja w stosunku do osoby, do której coś czujecie. Uff. Kochani, pamiętajcie, że to jest rozkład ogólny, jak i też energia, jakiej się znajdujecie. Jeżeli pracujecie nad sobą, zawsze możecie zmienić swoje po prostu przeznaczenie, to co Was ma spotkać. Tutaj jeśli chodzi o to zodiakalne bliźnięta, kurczę, troszeczkę macie nie za ciekawy rozkład, <laughs> energię, którą możecie zmienić. Mogą być konflikty. Konflikty w rodzinie, nauka pracy nad pewnością siebie Wam bardzo by się przydała. Żeby bardzo mocno pracować nad pewnością siebie, żeby nie dać się gdzieś tam zmiażdżyć, poniżyć, bycia asertywnym też, żeby umieć po prostu odpowiedzieć nie, jeżeli się na coś nie zgadzacie. Tutaj też widzę i to może być właśnie połączone z tym partnerem, partnerką, praca nad zazdrością. Kochani, już w którymś tam znaku mówiłam, chyba u byka to mówiłam, że jeżeli jesteśmy zazdrośni, no to przyciągamy potencjalnych partnerów, partnerki, Do tej osoby, do której coś czujemy. Więc pracujemy nad swoją zazdrością, aby nie być zazdrosnym. I kochani, tutaj w czerwcu u niektórych może być albo przeprowadzka, albo zmiana pracy, bądź odejście od czegoś. Może być odejście od pracy. No i kochani, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, ja już czytam jedynkę. Jeśli chodzi o jedynkę, może być jakaś sława, jakiś rozgłos, może też być romans. Dwójka. Dwójka musi troszkę pracować nad swoją zawiścią, nad takim poczuciem skrzywdzenia, jeśli czujecie się skrzywdzeni, a bo on mnie rani i tak dalej, bo mój ojciec, bo ciotka, wujek, koleżanka mi coś powiedziała, zrobiła i tak dalej. Pamiętajcie też, że przyciągacie pewne rzeczy, wydarzenia negatywne względem waszej energii. Wasza energia odpowiada to, co ma się wam wydarzyć. Jeżeli nie oglądaliście, warto, abyście obejrzeli Sekret Prawo Przyciągania. Tam będzie bardziej ogólnie powiedziane, bardziej sprecyzowane to, co ja teraz Wam mówię, bo dla niektórych zdaję sobie sprawę, że to może być teraz czarna magia, jakiś sekret, prawo przyciągania. Więc proszę Was, abyście odrobili <laughs> zadanie domowe, takie Wam daję. Bo to nie jest też tak, że ktoś Wam źle życzy i Wam się źle dzieje. Jeżeli Wam się źle dzieje, to macie jakieś po prostu kody podświadomości, bierzecie pewne rzeczy do siebie i dlatego Was spotykają różne negatywne sytuacje. Staram się tutaj na szybko jakiś przykład wymyśleć. Jeżeli Jeżeli na przykład ktoś się nad wami znęca, to nie szukacie, nie patrzycie na niego jako na winnego, tylko patrzycie, co w sobie macie, czy macie syndrom ofiary, że dana osoba się nad wami znęca. Natomiast chodzi też o to, żeby wypracować sobie pewną równowagę. Dlaczego? Dlatego, że często ofiary stają się katami. To jest zasada ofiara-kat, ofiara-kat. A chodzi o to, żeby wyrównać swoją energię, żeby nie być ani ofiarą, ani katem, bo ofiara zawsze przyciągnie kata i odwrotnie. Bo zawsze energia musi się wyrównać. Jeżeli chcecie żyć w równowadze, spokoju, musicie swoją energię zrównoważyć, być w spokoju. Póki u Was nie będzie spokój, będzie smutek, będzie złość, będzie gniew, będziecie daną sytuację przyciągać. Tutaj, jeżeli ktoś z Was ma też dzieci, warto, abyście się zatroszczyli o swoje dzieci. Spędzili z nimi czas, słuchali swoje dzieci. Też może być tak, że tylko też nie chcę Was obrazić. Może być tak, że dzieci, nie no, karty tak pokazują, że dzieci mogą być mądrzejsze od Was, że powiedzą Wam coś, co Was być może zainspiruje, Wam pomoże z jakimś problemem. Taka sytuacja może być, że Was nagle olśni. No i teraz tak, trójeczka. Trójeczka, trójeczka. Trójeczka musi wybaczyć. Trójeczka, żeby coś się zadziało pozytywnie w waszym życiu, żeby znaleźć miłość. Na przykład, jeżeli macie problem ze znalezieniem miłości, znalezieniem partnera, który jest odpowiedni, odpowiedzialny, dobry, żeby nie znaleźć na przykład toksycznej osoby, bądź w ogóle, żeby znaleźć miłość, musicie przerobić swoje dzieciństwo, Przepracować swoje kody, znaleźć swoje kody podświadomości. Też zachęcam Was na początek do filmu Sekretu. Później jak bardziej wdrożycie się w podświadomość, znajdziecie więcej materiałów, natomiast na początek Wam tyle wystarczy. Więc tak, znaleźć kody podświadomości, które powodują, że w danym życiu tak postępujecie, że coś Wam się nie układa i przerobić to. Tutaj może być tak, że niektórzy będą się przywiązywać do pewnych rzeczy. To też jest tak, to też jest zachęcanie do przerobienia swojej po prostu przeszłości, swoich kodów. Zwracać też uwagę, tutaj należy na sny, na intuicję, co Wam mówi i będzie dobrze. Też tutaj jest taka zasada karmy. Jeżeli chcecie, żeby coś dobrego Wam się wydarzyło, błogosławcie, a nie wkurzajcie się na to. Czyli jeżeli chcecie być na przykład bogaci, błogosławcie bogatych, życzcie im jak najwięcej, jak najwięcej pieniędzy, zamiast a bo ten złodziej i tak dalej. Automatycznie siebie odpychacie od pieniędzy. Jeżeli życzycie komuś coś źle, to i wam źle będzie się wydarzało. Dobra, pokręciłam tak <laughs> z językiem polskim, ale tak czy siak wiecie, o co chodzi. Tak samo z miłością, nie że o Boże, bo on ma on czy ona ma partnera, partnerkę, a ja nie mam, tylko wow, ale super, że ta osoba ma partnera, partnerkę. I błogosławić im zamiast gdzieś tam zazdrościć, bo tutaj jest takie coś, że przychodzi do Was to, co komuś też życzycie, więc wszystkim błogosławić, a wszystko dobre do Was przyjdzie. I kochani, czwóreczka. Kto wylosował czwórkę? Jeśli ktoś zajmuje się sztuką, muzyką, plastyką, pogłębić swoje zainteresowania, Też dać się odprężyć przy muzyce, pozwolić sobie też na słuchanie piosenek. Może być tak, że będziecie słuchać piosenkę jakąś w radiu, niby przypadkiem, ale przypadków nie ma i ta piosenka będzie coś mówiła o waszym życiu. Będzie wam podpowiadała, będzie wam pomagała. Zresztą u mnie często tak jest, że pewne piosenki, o Boże, jak mnie mocno inspirują, <laughs> jak mi pomagają. Nie u każdego to może działać akurat z piosenką, każdy ma inaczej. Natomiast ja tutaj widzę, że sztuka pomoże. Warto też, abyście się uziemiali. Jeżeli możecie, chodźcie po prostu boso po ziemi, po trawce i wszystko będzie dobrze. Pozwolić sobie też na spokój, na wyciszenie się. No i co, kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że byłam pomocna i zapraszam Was na kolejne filmiki.